Witam serdecznie, jestem nowym youtuberem. Jestem Mikołaj Stojecki. Yy, proszę, żebyście subskrybowali mój kanał. Kliknęli dzwoneczek i napiszcie mi komentarz. Teraz chodźcie, pokażę wam mojego królika. O. Teraz przejdę na dwór. Nie wiem, czy na dworze będzie mnie widać. Opsa, jestem na, u mnie na dworze. Stanę w jakimś, nie wiem, miejscu na przykład. O tu. Za mną jest taki ten. To. Nie wiem, czy jakoś tam to było widać. Bardzo cieszę się, dopiero założyłem go teraz. Proszę, oglądajcie mój kanał i go subskrybujcie. Dobra. Dobra, to ja już się żegnam. Pamiętajcie o subskrybowaniu. Cześć. Albo nie. Tutaj, bo to nie widać. Heja.